Drugiego października udaliśmy się do Sochaczewa na zawody czwartki lekkoatletyczne. Na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji powitała nas Agata Kalińska, naczelnik Wydziału Sportu i Organizacji Pozarządowych. Przy pięknej pogodzie i wspaniałej atmosferze młodzi zawodnicy rywalizowali w biegach, skoku w dal oraz rzutach piłeczką palantową. Wśród uczestników wyróżniła się Hanna Bolczak, złota medalistka finałów z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w biegu na trzysta metrów. W tym roku zdobyła srebrny medal, a w Sochaczewie potwierdziła swoją formę, zajmując pierwsze miejsce w biegu na trzysta metrów i w skoku w dal. Zawody w Sochaczewie stały na wysokim poziomie, co dobrze rokuje przed finałami w Łodzi. Wraz z Agatą Kalińską mieliśmy przyjemność wręczać dyplomy najlepszym zawodnikom i zawodniczkom. Dziękujemy nauczycielom za przygotowanie młodzieży oraz obsłudze technicznej za organizację. Jeszcze raz dziękujemy Andrzej Majkowski, prezes Stowarzyszenia Sport Dzieci i Młodzieży oraz Marian Woronin, inicjator czwartków lekkoatletycznych. Do zobaczenia na trzydziestych pierwszych ogólnopolskich finałach czwartków lekkoatletycznych w Łodzi.